Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon 5, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Zima, Pora sucha, seria 5. Na początek wystartujemy sobie z czymś łatwym, czyli wyzwanie fotograficzne. Ok, ja sobie zaliczyłem jeszcze jedno zadanie dzienne. Zdobądź łącznie jedną pozostałą minutę z bramek zdobywcy. Czyli bardzo prosta sprawa, kilka bramek trzeba zaliczyć i łącznie musi być minuta z pozostałego czasu. Dobra, to tak jak mówiłem, zaczniemy sobie wyzwanie fotograficzne, czyli musimy sfotografować Hoonigana w parku kaskaderów na stadionie. Słabo widać. Ok.
Welcome back, Loco.
Weźmy sobie odpowiednie autko. I teraz przeniesiemy się na stadion. Szybciutko. I zróbmy zdjęcie. No i dobra, pierwsze bardzo proste wyzwanie mamy zaliczone. Ok, to teraz przejdźmy sobie do przedmiotów kolekcjonerskich. Rozwal 15 pinat dinozaurów. To są te piniaty, które mamy tutaj na rysunku. I posłużymy się Creative Hub. I jako tytuł wpiszemy Dino, Dino, Pinata.
I mamy pierwsze Dino Piniata Smash. Nie wiem, czy rozwaliłem wszystkie, bo nie widziałem do końca, ale jeżeli nie, to możemy powtórzyć to wyzwanie i dobić tyle piniat, ile nam jeszcze brakuje. Zobaczmy, podlicza punkty, ale jeszcze zadanie nie wskoczyło, czyli coś jeszcze brakuje. Rozwaliliśmy 5 w tym momencie, czyli jeszcze dwa razy trzeba powtórzyć. Ewentualnie możemy wziąć inny schemat. Może tam będzie więcej. Ok. Może weźmy to wyzwanie. No i zaraz zobaczymy, ile tutaj będziemy mieli. O, tu mamy dużo więcej, widzę. Się zawrócimy, żeby rozbić pozostałe. A, jeszcze.
Myślę, że powinno być już teraz zaliczone zadanie. Zobaczmy. Tak jest. Ok. Czyli mamy 10 punktów. To teraz sobie zaliczymy cotygodniowe wyzwanie. Zdobądź i poprowadź wymarzony samochód Kena Blocka Hoonigan Ford. Ok. Ford. Tak, tylko że trzeba chyba wersję Hoonigana. O, to jest ten. Ok. Pierwszy rozdział mamy zaliczony. Otwórz erę grupy B i pojedź w teren, aby zdobyć 3 gwiazdki ze strefy pomiarowej. La Subida w samochodzie Hoonigan Ford RS200 Evolution z roku 1986. La Subida, strefa pomiarowa. Strefy pomiarowe. La Subida. Zaraz znajdziemy. Tutaj. Ok. Czyli może spróbujmy sobie z tej strony. Zróbmy jeszcze sobie tuning, może jeszcze wyższy można.
Ale jazda terenowa spada tutaj, ale dobra. Jeszcze zobaczmy jeszcze raz ile. 185 trzeba. Wyskoczyło mi auto trochę, to nic. Z drugiej strony spróbujemy. Ok, drugi rozdział mamy zaliczony. Teraz zdobądź 100 tysięcy punktów umiejętności. No dobra. To ja na swoją ulubioną miejscówkę się wybiorę, czyli Solary.
Turn around when it is safe to do so.
I nabijamy.
In 200 meters, turn right.
Będzie szybka akcja. Warto te beczki właśnie rozwalić, bo to są dodatkowe punkty. Bonusowa beczka. Już mam. Poczekajmy tylko, aż podliczy nam. Ok. Zdobądź 6 gwiazdek ze znaków ostrzegawczych w bohaterze AWD, samochodzie Hoonigan Ford. Ok. 6 gwiazdek ze znaków ostrzegawczych. No dobra.
Jeszcze raz. Nie zaznaczyłem. Znaki ostrzegawcze. I co? Standardowo lotnisko. To jest lekkie auto. Ciekawe jak poleci.
You have arrived at your destination.
Całkiem nieźle. Ok. Zobaczmy, czy nam zaliczyło. Tak, zaliczyło nam 3 gwiazdki. Więc udajmy się teraz na drugą miejscówkę. I lecimy.
You have arrived at your destination.
No i dobra, i cotygodniowe wyzwanie zaliczone. To teraz może jeszcze mistrzostwa. O, ostre furki możemy tutaj używać. No to ja Divo chcę w takim razie. S2998. Zróbmy jeszcze tuning. Lepsza sterowność, ale na szybkości tracę. 9,2, 9,3. Ten wezmę tuning.
Wyścigi uliczne to będą szybkie wyścigi. No ten wyścig jest naprawdę wymagający. Trzeba poznać sobie ten tor wcześniej. Mamy dużo zakrętów 90. Fury rozwijają ogromną prędkość. Najlepiej jest tutaj na samym początku już skorzystać chociaż trochę. Ale źle wyszło, kurczę. Kolejna 90 się zbliża. Jest to długi też odcinek. Niepotrzebnie zahamowałem, kurczę. Udało się.
No, muszę przyznać, że ciekawy wyścig, ciekawy. No dobra, przejdźmy teraz do drugiego wyścigu. No i muszę przyznać, że ten wyścig jest chyba nawet trudniejszy od poprzedniego. Trzeba tutaj naprawdę ostro lecieć, ryzykować, ciąć zakręty. No i bardzo uważać przede wszystkim. No i 90. Dobra, już niedaleko. No, wymagający kolejny wyścig naprawdę.
Okej. Gdzie jest ostatni wyścig? Tutaj. W nocy. Fajnie. No i ostatni wyścig również jest trudny. Mamy mnóstwo zakrętów tym razem. Dlatego dobrze jest spróbować zyskać już na tych pierwszych dwóch jak najwięcej, żeby jak najbardziej zbliżyć się do czołówki. Dobra, jeszcze jakoś się udało wyprowadzić to auto. No i się udało.
No i dobra, i możemy już sobie odebrać pierwszą nagrodę. I ja również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jak najbardziej możecie pytać w komentarzach. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.